W imieniu Marszałka Województwa Wielkopolskiego witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości wręczenia nagród i stypendiów w dziedzinie kultury.
Stypendia nagrody mają bardzo długą tradycję w naszym województwie. Są przyznawane już od, praktycznie od początku istnienia samorządu wojewódzkiego i są takim właściwie elementem dostrzeżenia, jak ważna jest kultura w naszym życiu, podkreślenia twórców, ludzi, którzy są niezbyt może instytucjonalnie zatrudnieni w kulturze, ale tworzą na, na rzecz naszego dobra wspólnego.
Jest to wyróżnienie też dla tej dziedziny, którą jak, jakby kultywuję, animuję, czyli kultura ludowa i tradycyjna. Jest to dość niszowa dziedzina, chociaż no może tak, może jest coraz bardziej znana i ogromne, ogromne wyróżnienie, myślę, że za to, że warto coś robić w tej dziedzinie i warto animować, rozszerzać te granice działalności, współpracować z wieloma ludźmi. To jest bardzo ważne i popularyzować, cały czas działać.
Przez całe moje aktywne życie działałem w różnych obszarach kultury związanej z naszym regionem. Sporo miejsca zajmuje tu Powstanie Wielkopolskie i te wszystkie przedsięwzięcia. Jako że jestem historykiem, regionalistą, nagroda jest dla mnie najwyższym wyróżnieniem, jakie mogłem otrzymać w naszym regionie.
Gram na akordeonie, uczęszczam do Szkoły Państwowej Szkoły Muzycznej imienia Aleksandra Tansmana w Kępnie pierwszego stopnia. Bardzo lubię to robić. Jeździłam na wiele konkursów, między innymi na międzynarodowe, na ogólnopolskie. Nagrodę przeznaczę na zakup instrumentu, który pomoże mi dalej rozwijać się w nauce i grać bardziej zaawansowane utwory.
Dzięki tym stypendiom powstały płyty z muzyką poważną, z muzyką rozrywkową, książki, ale i inne przedsięwzięcia, komiksy, a może i w dziedzinie przyrody, a może jeszcze w innej, nowatorskie przedsięwzięcia. I to wcale nie dotyczy wyłącznie młodych ludzi. To dotyczy każdego.